Dobry wieczór, witajcie moi drodzy widzowie. Dzisiaj, jak widać, późna wieczorna pora. Tutaj mam jeszcze taką lampkę, widzicie, solarną. Polecam bardzo, fajna sprawa. Jest podwójny akumulator, światło mocne, lightowe i średnie. Można ją powiesić oczywiście na elewacji. O, widzimy, tu jest czujnik ruchu, ona się już zapala i gaśnie, jak zbliżam e, telefon. E, czas świecenia oczywiście zależy od jakości akumulatora. Przed, po zakupie warto zajrzeć do środka i zobaczyć, jaki tam mamy osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Paluszek e, polecam wymienić na lepszego kalibru. Za pięć sześć złotych możecie już kupić, zalutować, chyba że macie już wbudowany lepszy. A jak rozpoznać? No po prostu jest ciężki i dosyć solidny. Jak taki leciutki niebieski, to jest dziadostwo, które Wam nie poświeci zbyt długo. Im więcej diod L E D, tym oczywiście więcej światła, ale krótsze świecenie. Także w naszych szerokościach geograficznych no niestety nie do końca to działa. A znowu jak jest pełna lampa i nagły lodowaty deszcz, to też wszystko to daje w dupę. Ale to tak na marginesie, bo moi drodzy, to tu mamy? Tu mamy truskawkę zeszłoroczną, która bardzo lubi dobre sąsiedztwo cebulki. I właśnie tutaj jest mój magiczny zastępczy pikownik, którym sobie robimy, słuchajcie, dziurki. Ja robię co pięć sześć centymetrów otwory i sadzimy sobie dymkę. Moi drodzy, dymkę jak kupujecie, starajcie się unikać takich, o, już kwitnących. To jest tylko na szczypior. Starajmy się sadzić twarde, jędrne główeczki i dość głęboko. Jak chcecie na szczypior, wiecie, to sobie możecie dwie trzecie, jedna trzecia zostawić, ale ja chcę na cebulę, na rozwój cebuli, szczypior przy okazji, więc z dymki należy ją posadzić dosyć głęboko, moi drodzy. O, tak, oczywiście tu jeszcze przyjdzie ziemia. O, twarde mocne, to już takie, wiecie, to będzie na, na te. I teraz tak, jeśli o co chodzi? Jak to jest sadzenie z nasion, sadzenie z dymki? Moi drodzy, cebula w pierwszym roku całą swoją siłę będzie skupiać na rozwój korzenia i rozwój tej też dymki. W drugim roku będzie całą siłę skupiać po to, żeby był potomstwo. Czyli co? Oprócz szczypiora będzie się tworzył kwiat na, na produkcję nasion. Więc jeżeli chcecie mieć pewność, żeby była cebula duża w ziemi, wiecie, cebulę chcecie mieć, to posadźcie nasion. Polecam z nasion cebulę Globo i wcześniej, jak najwcześniej ją posadzić. Z dymki zależy. Jak będzie ziemia i będzie mieć dużo szczęścia, to ona się przyjmie. Ta dymka urośnie na taką odległość, może trochę większą, i należy ją później podczas jesieni już złamać na pół, ale nie obrywać. Wtedy jest cała szansa, że pójdzie cała siła w rozwój tej cebuli właściwej, czyli ten korzeń, czyli ten spisz, spichrz, bo to jest korzeń spichrzowy, taki można powiedzieć.
Ale jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Mi się nie udało dotychczas. Robię kolejną próbę. Przeważnie zawsze wychodzi mi tylko dymka. Ale kupiłem kilka innych odmian. To jest akurat jasno złota. Mam jeszcze inną cebulkę, szalotkę. Szalotka też, o, duża, właśnie, duża, twarda cebula bez szczypioru. I takie sadzimy, słuchajcie, na całą długość. Dlaczego wybrałem doniczkę? Bo to jest dlatego, że jak pójdzie partia ślimaków, czy pojawią się inne szkodniki, czy ten, jak to się nazywa, turkuć podjadek, to wam to po prostu zniknie. On od środku te robale wam to zjedzą. Albo ślimaki, albo turkuć podjadek, albo jakiś szynszyla, przepraszam, nie szynszyla, tylko ta, Boże kochany, mm, nornica, albo mysza, badylarka wam to wpierdzieli. A tu w doniczce mam na balkonie, słuchajcie, tu mam towarzystwo innych, innych roślin, o których będzie później parę słów. Więc tu mam monitorowane, to jak coś mi przyjdzie, jakiś robal, to zawsze posadzę jeszcze czosnek, ale do cebuli przeważnie mszyca nie przyjdzie. Ewentualnie możemy posadzić śmierdziucha i dobre, dobre sąsiedztwo to jest właśnie truskawka. I ostatnie już tutaj, taka doniczka, słuchajcie, była ona pełna. No to ja myślę, że tu bym posadził z piętnaście cebul, nie więcej, bo też chcę, żeby ta cebula miała też, wiecie, e, nie, nie, cel, tu nie robimy przerywki, więc tu już sadzimy na gotowo, więc musimy wziąć sobie, że przynajmniej ona będzie miała chociaż trzydzieści milimetrów, żebyśmy tej cebuli troszeczkę, prawda, mogli zjeść. Czyli po prostu tutaj rozstaw jak największy, rzędy dziesięć, piętnaście, między rzędami po prostu gdzieś czterdzieści sześćdziesiąt milimetrów. Ja tak, tak uważam, oczywiście są różne, różne porady, różne szkoły. No i co? No i oczywiście trochę ziemi. Ziemię też wcześniej sobie tutaj, o, i nie martwimy się o ten szczypior. Wszystko to sobie zasypiemy, podlejemy i to wszystko wyjdzie. No chyba że chcecie sobie pędzić szczypiorek, to na szczypior, na tą nać, to możecie nawet uprawiać coś takiego hydroponicznie w wodzie. Moi drodzy, w kieliszkach, w szklankach, czy zrobić sobie po prostu taki stojaczek i takie cebulki, żeby były gdzieś w powietrzu zanurzone, tylko wtedy macie uprawę hydroponiczną, tylko pod produkcję, słuchajcie, szczypioru. Ile razy taki szczypior można produkować? Mi się wydaje, że trzy cztery razy do jesieni ścinamy i on będzie znowu rosnął. Tylko ścinajcie nie przy samej końcówce, tylko zostawcie odrobinę tego, bo co to jest? Ten szczypior to jest liść. A jak ogołonicie drzewo, jak przytniecie całe drzewo bez tych liści, no to nie będzie fotosyntezy, nie będzie fotosyntezy, nie będzie produkcji składników odżywczych i życia, więc zawsze parę liści trzeba zostać. Dlatego każde drzewo, każdą sadzonkę, jak przecinacie, moi drodzy, o takie chwasty od razu wyrzucamy, to starajcie się nigdy do zera, zawsze parę liści musi zostać, bo nie będzie fotosyntezy. Takie przecinanie całkowite, ogławianie, no to typowo robicie, jeśli chodzi są zabiegi, to jest październik, listopad, to się faktycznie przecina koronę drzew, ale to jest inny temat, inna inszość.
O, tego zostawimy, bo jest tak duży, że musiałem tej ziemi po prostu dać aż tyle, że po prostu mi się wysypie poza doniczkę. Moi drodzy, i oczywiście po każdych operacjach, zabiegach przy sadzeniu, przesadzaniu, pikowaniu należy roślinę podlać. Stanowisko słoneczne, przynajmniej w tych pierwszych, że tak powiem, momentach, kiedy będzie rosnął. Chyba że idziemy na urlop, no to starajcie się zrobić półcień, żeby ona ten tydzień czy dwa wytrzymała gdzieś. Tutaj ja mam troszeczkę, że tak powiem, na tym tarasie mam możliwości, że jest troszeczkę tego, te, te, tego deszczu, więc nawet jak jest ten deszcz pada, słuchajcie, poza, to jest tutaj wszystko wilgotne, gdzieś odpryskuje, gdzieś powietrze jest, więc tutaj ta wilgoć gdzieś tam wytrzyma. A jeżeli byście na dłuższą metę wyjeżdżali, no to po prostu musicie zapewnić jakiś system podlewania. Takie gruszki sprzedają w handlu, to jest na dziesięć dni taka gruszeczka, na patyku to się wsadza, nalewa wodą, wsadza się tym patyczkiem do środka i ta gruszka pełni rolę takiego zbiorniczka wyrównawczego, która zawsze sobie dozuje tą wodę do gleby, jeżeli jej potrzeba. No i tak to, moi drodzy, wygląda. To oczywiście trzeba estetycznie wszystko pozamiatać, posprzątać, no i podlać. Moi drodzy, praktycznie od paru dni już będzie kiełkowanie. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie i tak jak mówię, właśnie takie cebulki trzy cztery złote kosztują w handlu. O, przepraszam, trochę mam te łapska brudne. I tak jak mówię, z dymki przeważnie cebula Wam się nie uda. Yy, mogę się mylić, polecam nasiona. Za chwilę troszeczkę powiem o innej odmianie i o nasionach. No i już jestem, moi kochani, i teraz tak. Szukałem tej Globo, ale nie znalazłem, ale mamy cebulę Wentę późną. To jest akurat tak ona wygląda, słuchajcie. Nasiona zaprawiane, na to nie patrzcie, po prostu one są gdzieś wzbogacone taką substancją, e, która działa tutaj przeciwko grzybicznie. Troszeczkę działa jak odżywka, czyli one są po prostu zamaczane w takim specjalnym kompozycie, który ma substancje e, odżywcze. I moi drodzy, tutaj ta cebula Wenta, odmiana późna, bardzo plenna, e, duże, lekko spłaszczone, o twardym, soczystym, biało-fioletowym miąższu. Łuska ciemnoczerwona, bardzo dobrze przylegająca. E, jest to pierwsza polska odmiana cebuli o czerwonej łusce. Polecana głównie do uprawy amatorskiej, dobrze się przechowuje, nadaje się do produkcji cebuli na dymkę. I właśnie otóż co chodzi. Właśnie. Taką cebulę dużą wsadzimy do, do szklanki wody czy do ziemi, to będziemy na dymkę mieć. I już ta cebula nie urośnie. Dopóki stracą się wartości odżywcze, soki, to po prostu ta cebula nam padnie. A sadząc właśnie z nasion, o, tak moi drodzy, tak wyglądają mniej więcej, tak wyglądają w pudełeczku nasiona cebuli.
E, I moi drodzy, e, i moi drodzy, po prostu te nasionka sadząc, e, mamy gwarancję, że wyprodukujemy cebulę. Cebulę e, w sile korzenia i potem na naś. Czy będzie tak duża jak w sklepie? Nie wiem, to jest amatorska uprawa, więc tutaj słuchajcie, jak nie użycie, nie użyjecie dużo chemii, dużo nawozów, dużo antybiotyków, różnych substancji, to niestety będą efekty takie, jakie są. Podobnie jak ta marchewka tutaj z nasią, też taka ładna nie wyjdzie. Będzie mała, karłowata, słuchajcie, bo to będzie marchewka oczywiście z uprawy amatorskiej. O tym innym razem, tu mam też inne rzeczy. Z takich łatwych rzeczy, no to tak jak mówię, cebula dymka, rzodkiewkę możecie sobie posadzić, seler naciowy średnio trudny w uprawie, malin ożarowski wysoki, pomidor malinowy, no to już wymaga raczej szklarni, palikowania. Nie polecam, polecam odmiany koktajlowe. I moi drodzy, co jeszcze mogę Wam powiedzieć? A, właśnie, i to jest ta druga moja cebula, widzicie, to już tyle czasu czeka i ona już się prosi dosłownie, żeby ją. To jest szalotka, też kupicie za trzy cztery złote w dobrym sklepie. I tak jak mówię, te to będą już na dymkę, ale te twarde jeszcze wybierzecie, posadzicie też do takiej podłużnej doniczki. Możecie również w gruncie, tylko tak jak mówię, lepiej podwyższoną grządkę, mieć to na widoku, nie musicie tylko plewić, chwasty wyrzucać i tak dalej. Jak macie swoją ziemię, swoją grządkę, no to wiecie, że tam raczej jakiś chwaściur nie urośnie. A jak tak na zagonku przekopiecie, no to może to po prostu zadusić. Gdzieś wyjedziecie parę dni, trochę deszczy, słuchajcie, i nam to wszystko potrafi tak do przepielenia, że będziemy po prostu musieli szukać dosłownie, gdzie ta cebula jest. Dlatego ja uczymy się uprawę amatorską robić w pojemnikach, skrzynkach, kalfasach i donicach. Także to też fajna sprawa i też ta cebulka jest bardzo fajna, szalotka używana w kuchni chińskiej. Moi drodzy, dzięki za obejrzenie. Ja już się z Wami żegnam do następnego filmu. Będzie ich teraz coraz częściej, bo mamy praktycznie ostatni dzwonek na wysiew i sadzenie, gdyż za niedługo będzie już maj, właśnie maj jest jutro, a po piętnastym to już są ogrodnicy, zimna Zośka i to już jest czas na przepikowanie i sadzenie już do gruntu. Także moi drodzy, ja Was pozdrawiam. Trzymajcie się ciepło, udanej majóweczki. Cześć!